Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Dzisiaj kolejny filmik na temat kremu CC czy podkładu. Krem CC czy podkład. Tutaj rozwiążę z Wami to zapytanie. Podkład jest u mnie dzisiaj rozświetlający. Ivory, dzisiaj mam wszystko dostosowane kolorytem do swojej skóry. I tak, na połowie twarzy nakładam krem CC. Bardzo fajnie, lekko się rozprowadza. Wyrównuje koloryt skóry. Popatrzcie, dziewczyny. Bardzo fajny jest. Można tutaj też na okolicy oka go jak najbardziej dać. Fajnie nawilża. Krem CC ma też filtr 15. To jest wskazane przy codziennej pielęgnacji. Pamiętajcie, dziewczyny, że filtrów używamy przez cały rok. I to jest jedna warstwa kremu CC. I jak zauważycie, fajnie wyrównuje koloryt skóry. Czekajcie, sobie tylko wytrę. Delikatnie go gąbeczką wtłoczę. Po jednej warstwie będę Wam nakładała, żebyście widziały. Fajnie wyrównał koloryt skóry, fajna struktura skóry. I jeszcze nie powiedziałam Wam ostatnio, jeżeli chodzi o paseczki, dziewczyny. Różowy paseczek, podkład to jest dla cery suchej i normalnej, a fioletowy to jest dla cery mieszanej i tłustej. Ale ja przy mojej cerze mieszanej i tłustej nakładam różowy paseczek, bo oczywiście co, jestem trochę sroczka, lubię, jak się tam moja skóra świeci. Bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o podkład, no staramy się go nie nakładać przy okolicy oka, ale mi to nie zawsze wychodzi, bo na okolicy oka jest przecież korektor, nasz najlepszy korektor pod oczy. Korektor pod oczy jest tylko w jednym odcieniu, łososiowym, a to dlatego, dziewczyny, bo kolor łososiowy pięknie się skupia na kolorach czerwonych, fioletowych, czyli świetnie zakrywa sińce pod oczami, różne żyłki fioletowe, czerwone, bardzo fajnie kumuluje się. Zobaczcie, ja tutaj troszkę nałożę, żebyście widziały, jak się fajnie wtłacza korektor pod oczy. Korektor ja nakładam paluszkami. Korektor też służy bardzo fajnie jako baza na powieki, żeby się cienie nie osypywały, żeby były utrwalone. Chociaż nasze cienie się nie osypują, ale to będzie w innym filmiku. I zobaczcie, tak się wtłoczy w skórę, że na dwóch różnych odcieniach podkładu praktycznie jest niewidoczny. Nie osadza się w zmarszczkach i fajnie stymuluje wszystkie niedoskonałości. I tak, jeszcze delikatnie wtłoczę podkład. I taki jest efekt po podkładzie. W zasadzie różnicy za dużej nie ma.
Tutaj delikatnie nie zakrył wszystkich niedoskonałości. Krem CC właśnie jest delikatny, wyrównuje koloryt skóry, wszystkie zaczerwienienia fajnie nam wyrównuje, ale zobaczcie, jeżeli mam tutaj naczynka, czy tutaj jakieś przebarwienie, nie zakrywa tego. Jak nałożymy drugą warstwę, to oczywiście znowu budujemy stopień krycia, więc ten stopień krycia będzie mocniejszy. Krem CC jest bardzo fajnie nawilżający. Polecam go powiem Wam szczerze, ja przy cerze mieszanej też używam kremu CC, więc jak najbardziej można. Dla cer normalnych, bez przebarwień, bez naczynek, nie lubicie, panie, mocnych podkładów, to bardzo fajny jest krem CC. I zobaczcie, drugie krycie. To jest najjaśniejszy odcień. Krem CC jest tylko w trzech odcieniach. Mój najjaśniejszy, później jest średni brąz i najmocniejszy w ogóle z naszej całej gamy kolorówki, jeżeli chodzi o podkłady i o kremy CC, to krem CC najciemniejszy jest najbardziej dla pań najbardziej opalonych. I tak się skóra prezentuje po podkładzie i po kremie CC. Tu jest delikatny połysk, a tutaj zobaczcie. Na jeden i drugi trzeba nałożyć puder. Tak miałam na szkoleniu z Kamilem, bo jeden i drugi się klei, a jak się klei, no to wiadomo, przyciąga wszystko, co jest niefajne. I teraz puder. Puder jedwabisty, puder sypki, czy puder transparentny, dziewczyny. Tutaj też od razu zrobimy sobie ten temacik na jednym filmiku. Jeżeli chodzi o puder transparentny, bardzo fajnie go lubię, bo on jest biały, ale po nałożeniu on po chwili się robi przezroczysty, czyli to jest taka bariera ochronna, taka warstwa ochronna na skórze. Bardzo satynowe wykończenie. Zrobię na połowie twarzy, żebyście widziały różnicę. Puder transparentny bardzo fajnie też używać na strefę T, jeżeli dziewczyny mają bardzo tłuste skóry, mieszane skóry, jeżeli się nie lubicie świecić, bardzo fajnie zmatowi tą skórę. Puder transparentny też jest bardzo fajny. Jak się odbija Wam tusz na okolicy oka, czyli pod oczami, na korektor obowiązkowo, żeby też troszkę rozjaśnić okolicę oka, bo on ma takie drobinki, które rozpraszają światło, odbijają światło, dlatego troszkę rozjaśnia skórę. Taki jest efekt po pudrze transparentnym. I teraz jedwabisty puder sypki.
Z efektem Photoshopa. Zwróćcie uwagę, że ja wszystko jednym pędzelkiem robię. Pędzelki też będzie osobny filmik. Co do czego, jaki pędzelek, ale jeżeli chodzi o puder, to dziewczyny, jak to powiedzieć, największy pędzel to jest największy pędzel do pudru, bo się łatwo rozprowadza, bardzo mięciutki. I zobaczcie, jaka jest skóra po jedwabistym pudrze sypkim z efektem Photoshopa. Dokładnie Photoshop, a tutaj mamy taką troszkę i jak to powiedzieć, troszkę jaśniejszą skórę, taką można powiedzieć bladziutką skórę, <laughs> nawet widać, widzicie różnicę? Jedwabiste pudry sypkie są z pigmentem, a transparentny puder jest taki przezroczysty, taki biały, ale za chwilę on naprawdę zmieni swoją strukturę. Jeżeli chcecie dać sobie pod oczko, to jak najbardziej transparentny puder sypki. I myślę, że to dzisiaj na tyle. Tak się prezentuje makijaż. Miłej niedzieli, pa pa!